Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki. I dzisiaj będziemy sobie zgrabiać sianko, które przetrząsaliśmy w os- ostatnim odcineczku i co? Na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonek, to jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca czerwca wbijamy trzysta subskrypcji. Standardowo dwanaście łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag TheTomsonek, a ja wam przypnę serduszko. Pewnie się zapytacie, dlaczego hashtag TheTomsonek, ale jak widzicie, jest tutaj tablica przyszła. Jest tutaj napisane hashtag TheTomsonek, bo po prostu nie miałem jakiegoś znaku, tu wstawię, tu wstawiłem hashtag i jest hashtag TheTomsonek i tak to wygląda. Trochę pasują nawet te tablice, bo nie, cały mój nick się nie zmieścił i dlatego nie ma całego nicku. Takie to jest sproszczenie, dlaczego nie ma całego nicku. Także idziemy sobie, jak widzicie, już tutaj sobie odgrabiłem od drogi troszkę, żeby tutaj się łatwiej zgrabiało. Co pędzimy. I elegancko w następnym odcineczku sobie to będziemy wszystko prasować. Ogólnie robię dwa razy w jedną i wtedy w drugą. Jak widzicie, trochę ta zgrabiareczka też wygląda dużo przy tym John Deere'ku, no ale po co po prostu robić cały czas tą sześćdziesiątką pracę, skoro już trochę się nią narobiliśmy. Już trochę tych sianokosów zrobiło, przez tą strona skosiła. A że Zetorka nie ma, bo w ostatnim odcineczku zawieźliśmy go do kolegi. Już ogólnie jest tam na miejscu, już go robią powoli. Także tak to wygląda. To mógł, te napęd, ten napęd to są po prostu albo z jakichś starszych, albo po prostu nowe robione. Takie po prostu na wzór, coś takiego. Zobaczymy. Jakieś nowe naklejeczki na pewno. Mogą tam wlecą. Taki no, napęd. Opony chyba z tego co wiem będą też nowe. A z przodu będą inne i z tyłu inne tak średnio. Tak już będą. Tam to po prostu sprzedam. Bo oddam temu gościowi. Że po prostu taniej mi trochę zrobił i już tam troszkę zrobili. Że jest rozebrana niby, znaczy rozebrany Zetor. Ogólnie w ostatnim odcinku powiedziałem raz Ursus. Nie wiem dlaczego w sumie, no ale w sumie Zetor i Ursus to podobna tutaj konstrukcja. Ciekawe jak będzie wyglądał. Powiem, że taki to już nam trochę, no trochę wystarczy. Zetorek.
Trzeba też na pewno go przetestujemy w jakiejś pracy, tylko nie wiem w sumie jak, w jakiej pracy. Nie mam za bardzo do niego pracy, żadnej. Bo co tutaj to John Deere będzie te-, ten. My Zgrabiamy teraz John Deere'em. sześćdziesiątką, nie wiem w sumie, bo to trzeba też sprasować. Ogólnie nie wiem, czy będę wam prasowanie nagrywał. Chociaż w sumie muszę sobie zobaczyć, czy tam jak prasowaliśmy siano, czy to było... A nie, bo wtedy był... Wymieniliśmy trzydziestkę na Władimirca, czyli nie robiliśmy zbioru od razu. Chyba zrobić dłuższy odcinek i po prostu jeszcze zbiór od razu. Tą autosankę przyszykował. Byśmy zbierali. Tam się rozładowało jakoś tam na strychu. Czekajcie, jak ja mam to zrobić? Dobra, pojedziemy. Ojej, bo zaraz urwę. Dobra. Zrobimy tak i się potem ogarnę zaraz. Poprzeczniaka tylko jednego zrobimy. Ja w sumie wam powiem, że pojedziemy sobie najpierw tam, wiem, że tak trochę dziwnie, no ale bo ten słup trzeba tutaj obrobić. Tam już też jest następny. Za mocno przykosiłem przy tym słupie, ale w sumie siano to siano, zawsze się przyda, chociaż to trochę. Bo to wiadomo, siano się zawsze przyda, się na nic nie zmarnuje. No już zostały tylko dwa baloty, te, które tam kupiłem. Tak na początku, kiedy obok krowy kupiliśmy. A tak to nic więcej nie mam. Ej, ale poczekajcie, bo ja nie wiem. Muszę jeszcze chyba jeden zrobić, będzie taki gruby pokos. Ale nic nie poradzę na to. Nie wiem, co sobie z tym zrobić. Albo zostawić po prostu. Poczekajcie, ja tą zaraz grabiarkę to już będzie połamana. Dobra. Ja bym się po-, zostawić to po prostu, albo się jakoś tam prasą może dojedzie. Teraz trzeba jakoś to tutaj zrobić. Było dobrze. Ciekawie wam powiem naprawdę mnie, jak ten Zetor będzie wyglądał. Dzierżawy jeszcze nie wiem, bo cały czas właśnie z tym gościem walczę, żeby mi dały to ją. Tak nie chcę za bardzo. Ale będę musiał jakoś to wytargować. Jakieś jeszcze pole by się przydało, chociaż jedno. W ogóle nie mówiłem wam, jakie to jest pole. A może będzie czas jeszcze, to wam powiem, gdzie to pole jest. Troszkę dalej stąd.
Też w sumie czy tak daleko? Tutaj polnymi się szybko dojedzie do tego pola. Teraz może cofniemy. I tutaj zgrabimy. W sumie czy ta zgrabiarka aż taka mała jest przy tym John Deere, powiem wam. Sobie zaraz jakąś foteczkę strzelimy. Ostatnio zapomniałem strzelić foteczki. Tutaj będą dwa poprzeczniaki, bo tutaj jak widzicie to, po, ta łąka jest taka niekształtna. No ale nic nie poradzę. Ważne, że trawa jest. Ciekawe ile tu balotów da. W sensie kostek, bo baloty nie będziemy robić. Zgrabianie wam zrobię, bo zgrabiania nie było. Chyba. Z tego co mi się pamięta, przetrząsanie było, koszenie było, a zgrabiania nie było. Tylko od razu prasowanie. Dlatego teraz będzie zgrabianie i nie wiem w sumie czy to prasowanie będzie, ale raczej tak. Już w sumie nie jak z tym Zetorem, bo niby już ten pieskowany jest, już rozebrany. Blaszki. Nie wiem, zobaczymy. Może będzie tylko po prostu zbiór, bo zdążę mi zrobić tego Zetora. Trzeba będzie jeszcze jechać później go odebrać, a to też trochę czasu zajmie. Pojedziemy sobie emeczką elegancko i odbierzemy. Teraz w tą lecimy. Powiem, że ten John Deere to naprawdę dobry zakup. Na razie się jeszcze nic nie psuje. Mam nadzieję, że nie wykrakam teraz i się nic nie będzie psuło. Na pewno też troszkę części kosztują takiego John Deere'ka, no ale wiadomo, że na Ursusa się nie będzie jechało cały czas. Bo to już nie te czasy. Już w sumie tak jak mam większość Ursu, no Ursusa, Zetora, no to tylko John Deere'a. No ale no wiadomo, że później będziemy się też rozwijać, wiadomo. Później też przebudowa jakaś gospodarstwa będzie na pewno. Się zburzy może tą stodołę kiedyś, się postawi jakąś halę albo... W sumie halę nie, bo już mamy, albo jakąś taką, no nie wiem. Taką stodołę, ale tylko może murowaną już, żeby była taka lepsza. Nie wiem jak to będzie, powiem wam.
Jak to teraz? Tak, będziemy zgrabiać. Są pokosy trochę już jest. Te pokosy to mam nadzieję, że ta Sipma nasza wciągnie. Choć w sumie nawet nie wiem, czy takie wtedy też nie było, bo tam było mało. Bo tam ogólnie ta łąka mała była. Nie wiem, tam chyba hektar był nawet niecały. Tutaj jest... Ile tutaj jest? O, to jest pół hektara. To tyle chyba samo nawet. Dlatego też nie wiem, czy... Wiecie co, ja nie będę jeździł tak ten, tylko będę cofał. Będzie lepiej, szybciej. Mi się wydaje przynajmniej. Lecimy sobie. Grabiareczką. Ładnie nówka. Prosto z tego salonu. Wzięta. Teraz dopiero pierwsza praca. Wiadomo, testowana była, czy działa, ale tak to. Jeszcze, jeszcze wam w ogóle widzowie muszę modpack zacząć robić, bo jeszcze to nic tam w kierunku nie, modpacku nie zrobiłem, a wy trochę z tymi subami lecicie. Więc trzeba już, muszę się już przyszykować, żebym był gotowy. Wiadomo, czas trzeba szybciej zrobić. Nie wiem, czy wam w sumie jeszcze zrobić takie jakby odcinku, że na przykład będę coś robił i też będzie link, czy po prostu zrobić wam taką prezentację, jak robiłem do innych modpacków. Chyba wam zrobię taką prezentację. Też silos będą przyjeżdżać już ten, bo już dogadałem się. Wtedy w następnym odcinku zobaczycie, tylko ten silos na zboże, nie? Nie jeszcze ten na kiszonkę, bo ten na kiszonkę to jeszcze trochę muszę zaczekać. Na ten na kiszonkę. Elegancko idzie, że ten John Deere daje radę. Ej, właśnie, miałem fotkę zrobić, zaraz zrobimy. Nie zapomniał. Powiem wam, że wtedy jest ciężko zrobić. To trzeba wtedy... Jak robiliśmy, przetrząsaliśmy, zapomniałem zrobić. Już na miniaturce było całe pole przetrząśnięte. Ale no niestety się zap-, jak się zapomina, to już... Czekajcie, zrobimy sobie tutaj ładne. O, o. Piękne, tutaj może z takiego kadru, albo nie wiem, jakoś tak. O. Patrzcie, jak ładnie wygląda.
Ogólnie teraz wydam modpack ten z tego save'a i raczej chyba na razie z modpackami będzie tak przestój trochę. Już w sumie nie wiem, może jak jakaś wena mnie najdzie, to będzie szybciej. Tylko powiem wam, że jak ja mam budować gospodarstwo, to naprawdę średnio. Ostatnio to na tej osadzie to nawet mi wyszło. Mi się tam podobało. Fajnie tam wbiliście wyświetlenia. Więc chyba wam się podobało. A ten wcześniejszy na kolonii też na dosyć fajny wyszedł. Dobra, skończyliśmy. Poczekajcie, bo to nie jest tak, trzeba tutaj złożyć. Tutaj trzeba ząbki powkładać. Cyk. Widzicie jak szybko, to już doświadczenie wam powiem. Już taki doświadczony. Przejdziemy może się w sumie jeszcze B M eczką, bo czemu by nie. Tam jeszcze trochę czasu zostało nam do końca. Te piętnaście minut chociaż było tego odcinka, bo to wiadomo, też chałupka będzie stawiana, ale to tam już na spokojnie. Jeszcze ekipa nie mówi, że nie ma na razie ten terminów wolnych. Mi się tam też super nie śpieszy. Pojedziemy sobie. Pojedźmy sobie tu może polnymi. O, pojedziemy sobie jeszcze tutaj, tylko trzeba uważać. Zaraz zawieszenie nie porwą. Albo poczekajcie, tu może do lasku przejedziemy się, bo czemu w sumie by nie. Ej, w sumie na tej wiosce jeszcze nie byłem w lesie. Tutaj głośna powiem B M K. Dobrze wydech zrobiony. Albo dziurawy. Nie wiem, nie wiem. Właściciel mówił, że wydech w porządku, że tam trochę przerabiany był, bo pamiętacie jak właściciel, znaczy ten... Teraz już nie właściciel, ale jak przyjechał ode mnie ten gość kupować gospodarstwo, to już była taka głośna ta B M K. Nic nie poradzę. Troszkę jest głośna. Czy kiedyś jakąś drzewko sobie weźmiemy z tego lasu? Nie mówię nie. To pojedziemy jeszcze do kościółka. Tam może zakończymy. Pójdę na mszę. Elegancko się pomodlić, żeby wszystko ładnie rosło. Możemy sobie tutaj stanąć tym kompocikiem naszym. Tutaj sobie staniemy.
Dobra. A, bez świateł się jeździ, nie, że się bawię. Jak widzicie, se stoi, dobra, to zrobimy taki piękny kadr. Naszą B M-eczkę. Powiem wam, że podoba mi się naprawdę. Teraz ta tablica. No to tablica tak z tym hashtagiem troszeczkę nie pasuje, ale nie było innego znaku. I co? Także co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też wbić na grupę na Discordzie, link macie w opisie. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.